Pierwszy weekend lata zapowiada się bardzo ciekawie. Do kin wchodzi 5 nowych filmów. Pierwszy z nich to animacja Minionki, którą większość z Państwa na pewno bardzo dobrze zna. I dzieciaki, i dorośli pewnie zadawali sobie pytanie, skąd właściwie pomysł na głównych bohaterów, na te śmieszne, zabawne, żółte stwory, które widzieliśmy w pierwszych dwóch częściach. I tutaj bawią się tym pytaniem i pokazują, że tak naprawdę te pluszaki były z nami od początków ludzkości, więc cała pierwsza część filmu to jest taka retrospekcja, w której minionki są w erze prehistorycznej, biorą udział w wojnach napoleońskich i wreszcie lądują w roku 1968 w erze hipisowskiej, gdzie dzieje się większa część akcji filmu. Jak możemy się domyślać, ponieważ to lata 60., znowu bardzo dużo świetnej muzyki.
Kocham cię, Scarlett!
Manglehorn Davida Gordona Greena to już zdecydowanie coś tylko dla dorosłych.
These people in my life standing here, they're waiting for a miracle.
Maybe this other woman, maybe she'll return, and maybe you'll remember how to love someone with more than an animal.
You don't know who I am!
W tym filmie w wielkim stylu powraca na duży ekran Al Pacino, który przez ostatnie lata rozmieniał się na drobne w filmach akcji.
You know, balloon belongs in the sky where it came from, so it gets lonely.
Świetne kino psychologiczne, ale też, tak jak mówię, eksperyment, bo David Gordon Green momentami oscyluje na granicy snu i rzeczywistości, bawi się formą, bawi się stroną wizualną filmu, coś dla fanów Ala Pacino i dla fanów ambitnego kina. Trzecia propozycja to z kolei rzecz, która chyba pogodzi najwięcej gustów. Polowanie na prezydenta.
Force One, Air Force One, you are clear to descend.
Mr. President, sir. 20 points down in the polls. Friends and enemies lining up to stab me in the back.
Typowe kino katastroficzne, typowe kino z gatunku filmów o fantastycznej, świetnej Ameryce, która ratuje resztę świata przed zagładą, bo głównym bohaterem jest nikt kto inny jak prezydent Stanów Zjednoczonych, w którego wciela się tutaj Samuel L. Jackson.
We're gonna get you out of here, Mr. President!
Wait! There's something wrong, sir!
Tylko że tak naprawdę ten film nie ma nic wspólnego z wszystkimi tymi znanymi filmami akcji w stylu Dnia Niepodległości, które Państwo na pewno świetnie kojarzycie, bo nie powstał w Hollywood, a powstał w Europie. Jak widać, twórcy Polowania na prezydenta świetnie się bawili, wymyślając fabułę tego filmu i zapewniam, że Państwo także będziecie. Serdecznie zapraszam w ten weekend do kin.
I gotta do what I gotta do. Mask on my face, back in my veins. I gotta do what I gotta do. She's gonna blow! Change, dust in my blood, I'll never change.